Cześć wszystkim. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję produktów firmy Barry M, które zostały mi przesłane przez sklep internetowy Lily Rose i adres do tego sklepu będzie tutaj i będzie też oczywiście pod tym filmem. Na tej stronie możecie znaleźć produkty firmy Barry M, które są niedostępne w Polsce, z tego co wiem, w regularnej sprzedaży. Jeżeli się mylę, to oczywiście mnie poprawcie. I możecie też znaleźć tam biżuterię. Bardzo się cieszę, że mogłam wypróbować te kosmetyki, ponieważ no, chyba nie miałabym okazji spróbować właśnie produktów firmy Barry M, dlatego dziękuję bardzo za przesłanie tych kosmetyków i to, że mogłam je przetestować. I od razu mówię, że moja recenzja jest jak najbardziej szczera i od razu też powiem, że jestem jak najbardziej na tak, jeśli chodzi o te kosmetyki i tak naprawdę nie mam im nic do zarzucenia. Zacznę może od produktu, którego tak naprawdę nie mogę dokładnie zrecenzować, nie mogłam go przetestować tak naprawdę solidnie, dlatego że to jest brązowa kredka do oczu. Jak widzicie, ja jestem brunetką z bardzo, bardzo ciemną oprawą oczu. Od razu też muszę coś sprostować. Ja nie maluję brwi, one po prostu takie są. Wiem, że niektóre z Was pisały mi komentarze, że czemu malujesz tak mocno brwi i tak dalej, no zazdrościcie mi tych brwi. No one po prostu takie są, ja z nimi nic totalnie nie robię, tylko depiluję je i to bardzo, bardzo też w nieznacznym stopniu, bo tego nie lubię robić po prostu. I one takie są i nie używam brązowej kredki, po prostu nie jest mi w niej ładnie. W każdym razie starałam się ją przetestować w domu. I co mogę o niej powiedzieć? Nie jest ani twarda, ani miękka. Bardzo ładnie się nią rysuje kreski, nie rozmazuje się, wytrzymuje na powiece przyzwoitą ilość godzin. No, w połowie dnia na pewno konieczne są poprawki, ale to chyba w większości przypadków tak jest. Przynajmniej w przypadku wszystkich kredek, jakie używałam wcześniej, tak było. Kolor jest bardzo ładny, taki też nie za ciemny, nie za jasny, bo w przypadku brązowych kredek to też bywa różnie z tego, co zauważyłam. Niektóre są takie jasne i to chyba za bardzo ładnie nie wygląda. W każdym razie jestem jak najbardziej na tak. No nie wiem, co jeszcze mogę o tym produkcie powiedzieć. Jest okej, jakby to była czarna kredka, to po prostu byłabym cała happy i używałabym jej, bo akurat mi się czarna kredka skończyła i no, muszę kupić jakąś inną, ale jestem jak najbardziej na tak. Następny produkt to lakier do paznokci w takim bardzo żarówiastym kolorze, numer 305 Pink Flamingo.
I bardzo sceptycznie podchodziłam do tego lakieru, ale jestem z niego bardzo zadowolona. Dlaczego? Dlatego, że on bardzo, bardzo szybko wysycha. On w ogóle nazywa się Nail Paint i z tego, co wyczytałam na wizażu, to produkuje się go chyba ponad 50 kolorów w różnych takich opcjach. Albo mogą to być lakiery matowe, albo perłowe, albo opalizujące. Ja mam akurat właśnie matowy kolor i tak, najładniej wygląda na paznokciach, jeżeli nałoży się go dwie warstwy. Pędzelek ma standardowy, w sumie nic specjalnego, zwykły pędzelek, ale ten lakier, słuchajcie, bardzo, bardzo szybko schnie. Naprawdę wysycha w ciągu, nie wiem, minuta, półtorej minuty. Dla mnie to jest bardzo szybko jak na lakier. Ja osobiście nie wierzę w lakiery typu 30 sekund i już, prawda, są wyschnięte, bo zawsze jak miałam do czynienia z takimi lakierami, to jednak do końca tak nie było. Ten schnie naprawdę bardzo, bardzo szybko i byłam zdumiona tym właśnie, że on tak bardzo szybko schnie. Troszeczkę trudniej się go zmyć z paznokci, ale no troszeczkę trudniej, nie bardzo trudno, ale troszeczkę trudniej niż inne lakiery. Nie rozmazuje się, nie odpryskuje, wyciera się tylko tam po dwóch, trzech dniach tutaj na końcówkach, ale to jest chyba standard. Oczywiście bez zastosowania tego top coat. No i jest to no tak, jak najbardziej. Dalej, róż do policzków w kolorze Pink Orchid. Też bardzo, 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 bardzo żarówiasty. I tak, to jest akurat tester. I można się zastanawiać, czy to, że on jest tak bardzo, bardzo napigmentowany, bo naprawdę jest bardzo napigmentowany, może tego nie widać w kamerze tutaj, ale jest bardzo napigmentowany, czy to jest wada, czy to jest zaleta. Jeżeli ktoś nie potrafi się malować, to oczywiście jest to wada, dlatego że można sobie na pędzel nałożyć zbyt dużą ilość i po prostu zrobić sobie plamy na policzkach. Natomiast jeżeli ktoś umie się malować, to jest to jak najbardziej zaleta, dlatego że on dlatego starczy na bardzo, bardzo długo, bo potrzebna jest bardzo mała ilość, żeby podkreślić sobie kości policzkowe. Ja stosuję róż w ogóle każdy w śladowych ilościach, dlatego jakby tego używać, to wystarczy mi chyba na 4 lata <laughs> albo i więcej. On tak delikatnie pudrowo pachnie, nie ma w sobie żadnych drobinek, jest matowy i wszystkie róże z Barry M właśnie są tak bardzo, bardzo napigmentowane. Też w zasadzie nie mam się do czego przyczepić. Co jeszcze? Teraz może dwa produkty, którymi jestem naprawdę totalnie zachwycona. Pierwszy z nich to jest błyszczyk do ust o zapachu gumy balonowej, w takim po prostu kolorze Barbie Róż. Pachnie jak różowe gumy Orbit. Autentycznie. Naprawdę bardzo, bardzo smakowicie.
Aplikator ma standardowy, ale co ja w nim bardzo, bardzo lubię, to jest to, że on pięknie nawilża usta i daje taki śliczny, półtransparentny efekt. Niektóre błyszczyki, które nie mają drobinek, są matowe i właśnie mają zostawiać tylko kolor i nawilżać, są bardzo, bardzo kryjące. Natomiast ten właśnie daje taki piękny, półtransparentny efekt i długo, długo szukałam błyszczyka, który właśnie dawałby taki efekt i on taki jest. I szkoda tylko, że w takim kolorze, ale myślę, że na lato będzie jak znalazł, ale naprawdę pachnie przecudownie, nawilża super, daje piękny efekt. Jestem naprawdę zachwycona tym produktem. I no, super. I następna rzecz, którą jestem naprawdę zachwycona, to jest półtransparentny puder, tak, półtransparentny z tego co wiem, ponieważ tutaj pisze translucent powder, czyli nie wiem, czy to dokładnie przeczytałam tak, jak powinno być, ale wydaje mi się, że to znaczy półtransparentny. Opakowanie jest bardzo, bardzo podobne do tego z Elfa albo z nie Nyxa, tylko Narsa. Bardzo mi przypomina właśnie opakowania tych firm. Przepraszam Was, że jest troszkę brudny, ale go codziennie używam, bo już się tak uzależniłam od niego. Ma bardzo wygodne lusterko, bardzo duże, obejmuje w zasadzie całą twarz, nie trzeba go, wiecie, tak trzymać, żeby się widzieć. I jest to bardzo delikatny puder. W świetle sztucznym ma delikatne, delikatne drobinki. Nie tworzy na twarzy takiego efektu maski. Twarz wygląda bardzo naturalnie i ja właśnie przez ten puder przerzucam się całkowicie na takie właśnie pudry półtransparentne, transparentne. Nie daje w zasadzie koloru, tylko właśnie świetnie skórę matuje i tak jak mówię, daje taki naturalny efekt i ja jestem tym produktem zachwycona. On nie pachnie, nie ma w sobie żadnego aplikatora dodanego, przynajmniej tutaj nie było. I powiem Wam, że no naprawdę super, naprawdę super, mam go zawsze, zawsze przy sobie i bardzo się cieszę, że dostałam takie pełnowymiarowe opakowanie, bo jest naprawdę świetne. Dalej. I dostałam też, słuchajcie, pigmenty w takich opakowaniach zastępczych, powiedziałabym. Znaczy w jednym opakowaniu zastępczym i jeden tester. I ten tester sobie już przysypałam do takiego pojemniczka. I tak, w ogóle te pigmenty z Barry M nazywają się Dazzle Dust i są w takich słoiczkach. To jest akurat inny, jeszcze dostałam go od Kinek 1313. I moim zdaniem nie mogę tego nazwać pigmentem, ponieważ pigment kojarzy mi się z czymś bardzo nasyconym, z jakimś takim bardzo nasyconym kolorem. Natomiast bardziej nazwałabym to cieniami do powiek. I one nie są aż tak właśnie bardzo napigmentowane, ale dają przepiękny, przepiękny połysk i to jest chyba ich główne zadanie. Oczywiście zrobię Wam zdjęcia i wkleję je tutaj do tego filmu, ponieważ światło takie naturalne nie odda dokładnie ich ich po prostu wyglądu takiego rzeczywistego, ich tego po prostu jak będą się mienić. To jest akurat numer 51 Mushroom, taki beżowy kolor, który mieni się przecudownie. I drugi kolor to jest już Pearly Wave. Nie wiem, czy to dobrze też czytam. Słuchajcie, ja byłam na fakultecie językowym w liceum, po prostu się tak cofnęłam w rozwoju przez brak styczności z tym językiem, że szok. Drugi to jest taki kolor fiołkowo-fioletowy. Taki... No taki. <laughs> No oczywiście tutaj będzie troszeczkę inny odcień, ale jak zrobię zdjęcia, myślę, że będziecie mogły zobaczyć, jak on dokładnie wygląda. Można je nakładać na sucho, na mokro, można je nakładać na policzki, na usta, z tego co czytałam. Są, tak jak mówię, nie są aż tak bardzo napigmentowane. Jeżeli nałoży się je na mokro albo na bazę, to oczywiście ten kolor jest bardziej widoczny, ale się pięknie, pięknie, przecudownie mienią, także naprawdę są niezastąpione do makijażu takiego wieczorowego. I słuchajcie, no to tyle. I tak jak mówię, jestem z tych produktów naprawdę zadowolona i nie mogłam się do niczego przyczepić. Moja recenzja jest w 100% szczera, moja opinia jest naprawdę szczera. Mogę Wam te kosmetyki polecić i myślę, że będziecie zadowolone. Z czystym sumieniem mogę Wam je polecić. Jeżeli macie ochotę odwiedzić sklep Lily Rose, to oczywiście serdecznie zapraszam. Mają tam przepiękny odcień miętowego lakieru, chyba najpiękniejszy, jaki widziałam. I dostała go chyba Iza i strasznie jej zazdroszczę właśnie tego lakieru. Ale okej, serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do oglądania moich następnych filmów. Dziękuję za wszystkie miłe słowa i całuję, ściskam, papa.